Dzień dobry, Ewa Zajączkowska-Hernik. Jestem kandydatką do Sejmu z okręgu siedemnastego. Dziś na konferencji ze mną poseł Michał Urbaniak, a dzisiejszym tematem będzie wprowadzenie bonu edukacyjnego. Szanowni Państwo, rozpoczął się rok szkolny, więc to jest świetna okazja do tego, by przypomnieć, że tylko Konfederacja chce realnej reformy systemu edukacyjnego w Polsce poprzez wpuszczenie konkurencji do tego systemu, a to z kolei przyczyni się do tego, że uczniowie w polskich szkołach wreszcie będą traktowani podmiotowo, a nie jak kolejne głowy do wyszkolenia pod klucz Ministerstwa Edukacji. Jednocześnie bardzo cieszymy się, że premier Mateusz Morawiecki dzięki pensji z naszych podatków może pozwolić sobie na zapewnienie prywatnej edukacji swojej córce. No, domyślamy się, że to wynika z tego, że premier Mateusz Morawiecki poprzez sprawowaną w państwie funkcję chce zapewnić swojej córce bezpieczeństwo, a nie wynika to z tego, że państwowy system edukacji jest w opłakanym stanie, prawda, panie premierze? Chcemy, by Konfederacja chce, by tak naprawdę każdego Polaka było stać na to, by każdy Polak mógł sobie pozwolić na to, by wybrać system edukacji dla swojego dziecka, by tą edukację dostosować do potrzeb, do warunków i do możliwości swoich dzieci. By tak było, właśnie należy wprowadzić bon edukacyjny, który będzie podążał za uczniem. Szanowni Państwo, wierzymy, że polskie szkoły będą wiedziały, jak przyciągnąć uczniów do swoich placówek, tak jak to teraz ma miejsce chociażby w wypadku rekrutacji do szkół średnich, więc bon edukacyjny i nasza propozycja jest unormowaniem tego, co tak naprawdę gdzieś już w zalążkach funkcjonuje w polskich szkołach i jest unormowaniem dobrych, konkurencyjnych praktyk w polskim systemie edukacyjnym. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska, Trzecia Droga czy inna Lewica zdecydują się w końcu na zaprezentowanie swoich postulatów dotyczących edukacji czy reformy systemu edukacji w Polsce, zobaczymy, że tak naprawdę te programy nie będą różniły się niczym i będą opierały się na tym, by do systemu edukacji dosypać jeszcze więcej pieniędzy. Tylko, szanowni Państwo, to nie spowoduje, że poziom nauczania w szkole się zwiększy, a zawód nauczyciela stanie się ponownie zawodem prestiżowym. Skończmy wreszcie z tymi populizmami, że kolejny zastrzyk gotówki coś zmieni, szczególnie gdy mamy do czynienia z rekordowym deficytem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynoszącym ponad sto sześćdziesiąt miliardów złotych, więc propozycje dosypywania kolejnych pieniędzy do systemu edukacji są, delikatnie mówiąc, propozycjami no, nierozważnymi. Zacznijmy wreszcie reformować system edukacji, a nie polegać na tym, że robienie w kółko tego samego, czyli dosypywanie, dosypywanie właśnie pieniędzy przyniesie jakieś zmiany w polskim systemie edukacji. I zamiast przerzucać się postulatami, e, jakich przedmiotów powinni uczyć się uczniowie, czy powinno być więcej religii w szkołach, czy powinna być jakaś nauka o klimacie, czy więcej języka angielskiego, e, przeprowadźmy reformę systemu i pozwólmy wreszcie rodzicom decydować o tym, jak chcą ukierunkować swoje dzieci, jak chcą kształcić mm, swoje dzieci. Dajmy rodzicom wybór, em, czy chcą postawić na edukację domową, czy chcą jednak em, dzieci skierować do, do szkół mm, czy do placówek stacjonarnych. E, Dajmy nauczycielom większą swobodę w kształtowaniu e, programu nauczy- nauczania, by nauczyciel, mm, który wykonuje swoją misję, do której został mm, powołany, nie ginął w urzędniczej e, papierologii, mm, tylko mógł skupić się właśnie na tym, by uczyć dzieci chociażby myślenia przyczynowo-skutkowego, myślenia strategicznego czy myślenia mm, krytycznego, no bo teraz niestety nauczyciele zbyt dużo czasu poświęcają na to, by wypełniać masę mm, papierków. E, Szanowni Państwo, dziś nauczyciele skarżą się także na to, że młodzi ludzie nie chcą kształcić się na kierunkach nauczycielskich, nie chcą podejmować pracy jako nauczyciele i to nie wynika wy- wyłącznie z tego, że zarobki nauczycieli są e, niskie, a te z kolei są niskie, no bo są odgórnie mm, regulowane przez Ministerstwo mm, Edukacji, a powinno być tak, że wynagrodzenie nauczyciela powinno być em, ustalane, czy powinno być zależnie, zależne chociażby od jakości czy poziomu e, kształcenia mm, dzieci, czy nawet lokalizacji szkoły, a nie, tak jak powiedziałam przed chwilą, od widzimisię mm, polityków. I szanowni Państwo, to, że młodzi ludzie nie chcą uczyć się na kierunkach nauczycielskich i nie chcą e, pracować w zawodzie nauczyciela, wynika również e, z tego, że dziś nauczyciel em, no, jest wrzucony w taki schemat nauczania pod klucz. Mm, To powoduje, że nauczyciel nie może kreatywnie podejść do swojej pracy, e, musi mm, e, uczyć dzieci myślenia, tak jak powiedziałam, pod klucz, e, pod, e, pod to, co zażyczy sobie minister mm, edukacji. No i to zabija niestety w nauczycielach e, kreatywność, a bon edukacyjny, który my proponujemy, spowoduje, że nauczyciel będzie miał dużo większą swobodę w kreowaniu programu nauczania. Dlaczego? Dlatego to jest tak szalenie ważne, by przeprowadzić tę konkretną reformę e, w systemie nauczania. I to nie jest jakaś rewolucyjna reforma. E, Bony edukacyjne funkcjonują w takich państwach jak Holandia, jak Irlandia, jak Szwecja, więc jeżeli coś sprawdziło się w innych państwach, dlaczego nie miałoby sprawdzić się mm, dlaczego nie miałoby sprawdzić się e, w Polsce? Chcemy ograniczyć rolę państwa do tego, mm, by państwo kontrolowało mm, e, placówki oświatowe, ale na przykład pod kątem realizacji jakiegoś minimalnego programu nauczania, tak jak jest e, to w przypadku restauracji, gdzie państwo kontroluje mm, warunki sanitarne lokalu, a to klient, konsument ostatecznie decy- decyduje, gdzie chce zjeść mm, swój posiłek, więc można taki schemat działania swobodnie przerzucić na e, system edukacji mm, w Polsce. I szanowni Państwo, podsumowując moją wypowiedź, bo troszeczkę się roz, Rozgadałam. Bon edukacyjny to przede wszystkim reforma systemu edukacji w Polsce, a nie ciągłe zasilanie tego systemu zastrzykami gotówki. Bon edukacyjny to większa swoboda organizacji placówki oświatowej oraz większy wpływ zarówno dyrektorów, jak i nauczycieli na program nauczania. Bon edukacyjny to poprawa jakości edukacji i większa elastyczność zarówno dla nauczycieli, jak i dla uczniów. Bon edukacyjny to przejrzysty system finansowania systemu edukacyjnego oraz zwiększona swoboda w pozyskiwaniu dodatkowych środków na finansowanie konkretnej placówki oświatowej. Bon edukacyjny to deregulacja zawodu nauczyciela oraz lepsze zarobki dla tych nauczycieli, którzy różnymi metodami będą w stanie do konkretnej placówki oświatowej przyciągnąć większą liczbę uczniów. Bon edukacyjny to realna kontrola wyników całego procesu edukacyjnego i braku zbędnych struktur w całym systemie generującym dodatkowe koszty, takie jak, takie jak choćby kuratoria oświaty czy samorządowe wydziały oświaty. No i bon edukacyjny ostatecznie to realna inwestycja w edukację naszych dzieci i kontrola nad tą edukacją, a przecież wszyscy jako rodzice chcemy, by nasze dzieci miały jak najlepsze warunki do uczenia się, tak jak premier Mateusz Morawiecki. A teraz poseł Michał Urbaniak.
Tak, dziękuję. Bardzo zwięźle, bardzo rzeczowo i wyczerpująco niemalże prawie we wszystkich aspektach Ewa Zajączkowska-Hernik przedstawiła program Konfederacji. W Konstytucji Wolności właśnie umówiliśmy się na to, że jak będziemy redu- ed- zmieniać edukację, jak będziemy reformować polski system szkolnictwa, to będzie kilka podstawowych spraw, które będą musiały w tym systemie się znaleźć. Po pierwsze, większe zaangażowanie rodziców. Po drugie, większe zaangażowanie e, nauczycieli. Po trzecie, dostosowanie systemu do zdolności i możliwości e, dzieci. Nie może być tak, że w jednym systemie e, edukacji szkolą się dzieci o różnych umiejętnościach i de facto nikt nie weryfikuje, czy to jest dobra droga dla tych konkretnych dzieci. W systemie bonów edukacyjnych, gdzie to pieniądze idą za uczniem, gdzie to rodzice mają większy wpływ na to, jak wygląda szkoła, też w której uczą się dzieci, to w tym wypadku <clears throat> dużo łatwiej dopasować edukację do danego człowieka niż w przypadku wielkich szkół, które mamy często w Polsce, zwłaszcza w wielkich miastach, gdzie ci uczniowie są po prostu anonimowi, którzy, którzy uczą się w tych szkołach.
Bon edukacyjny to także możliwość otwierania mniejszych szkół. To jest możliwość tworzenia małych placówek, przyjaznych placówek dla zwłaszcza młodszych dzieci, także w mniejszych miejscowościach. No wiemy, jak wygląda dzisiaj często problem z, ze szkołami na wsiach, zwłaszcza na tych, w, w tych te, terenach mniej ludnych, że dzieci są zwożone z całej wsi w jedno miejsce, z całej gminy na przykład w jedno miejsce i owszem, <clears throat> to może działać. W wielu miejscach jakoś sobie z tym radzą, bo samorząd musi kłaść wielkie pieniądze na to często, ale zamiast tego możemy też, możemy też mieć możliwość tworzenia mniejszych placówek zaraz koło domu. Możemy też zainwestować w edukację domową. Dzisiejszy system dotyczący edukacji domowej to system, który bardzo mocno dyskryminuje tych rodziców, którzy zdecydowali się na to, że ich dzieci będą uczyć się w systemie edukacji domowej, bo w zasadzie wtedy wypadają poza standardowy system edukacji i sami muszą organizować, płacić za tą edukację, mimo że wcześniej wszyscy zrzucamy się na to w podatkach. Natomiast system bonu edukacyjnego pozwala na to, by rodzice, którzy także chcą uczyć swoje dzieci w systemie edukacji domowej, mogli skorzystać z pieniędzy z bonu edukacyjnego. Wobec czego, skoro ponoszą też koszt, mogą w ramach tego kosztu być traktowani jak na przykład jakaś inna placówka, jak na przykład szkoła. To jest system uczciwy, ponieważ każdy, kto płaci podatki, płaci dzisiaj na system, na ten system. Edukacja dalej jest i działa, ale rodzice, którzy, którzy decydują się na przykład na system edukacji domowej, dzięki temu też mogą, mogą uczciwie partycypować w całym systemie. Oczywiście, jeśli dzieci nie będą osiągać wyników w ramach edukacji domowej, to po kolejnych niezdanych egzaminach będzie obowiązek tego, by wróciły do jakiejś placówki standardowej, jakiejś placówki publicznej, prywatnej, samorządowej, to obojętne, byle nie była to już edukacja domowa. To jest, to są nasze założenia, to jest kierunek, w którym chce iść Konfederacja. Konfederacja chce iść w kierunku tego, by większe zaangażowanie, większy wpływ na edukację dzieci właśnie mieli rodzice, nauczyciele mogli się bardziej angażować, ale to też może doskonale wpłynąć na to, jak nauczyciele dzisiaj zarabiają. Ewa Zajączkowska-Hernik wspomniała już o tym, że zależy nam na tym, aby zawód nauczyciela był ponownie zawodem prestiżowym. To się nie odbędzie, jeśli wszyscy będą traktowani równo i będą zarabiać najniższą krajową bądź niewiele więcej. Naszym zadaniem jest to, by otworzyć zawód nauczyciela, by zderegulować i I zmienić założenia, które wprowadza nam od wielu, wielu lat postkomunistyczny Z N P, i pozwolić na to, by każdy nauczyciel zarabiał zgodnie z tym, jak, jaki jest jego wkład w jego pracę, jakie ma kompetencje i ile godzin realnie przepracuje, bo to motywuje do większej pracy, to motywuje do lepszego nauczania, do, do zaangażowania się w edukację młodych Polaków. Wszystkim młodym Polakom też przy okazji tego, że wczoraj był początek roku szkolnego wyjątkowo przesunięty, no, życzymy jak najlepszych ocen w szkołach, a rodzicom dużo siły i wytrwałości w opiece nad swoimi dziećmi i, i jak najmniej wizyt u nauczycieli po lekcjach w sprawach dotyczących <laughs> zachowania.
<laughs> Bardzo dziękujemy.
Tak, dziękujemy.
Czy są jakieś pytania?
Czy są pytania? To dziękujemy serdecznie.
Nie ma. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na nasze media społecznościowe.